Jaki był mój najtrudniejszy, najbardziej złożony przypadek w dotychczasowej pracy? Ale fajne pytanie. Często wspominam sobie Jasia ze Słupcy, bo to był taki chłopiec, który nie miał autyzmu, ale nie mówił. Nie mówił. I ktoś tam polecił, żeby się ze mną spotkać, pięciolatek. Chciałam zobaczyć, czy ma jakieś objawy autyzmu i, znaczy takie charakterystyczne dla autyzmu i nie. On naprawdę nie mówił, ale nie widziałam nic podpadającego pod diagnozę autyzmu i pamiętam, że męczyłam tych rodziców 2 godziny ponad i na końcu tej wizyty, to była jakaś 19 czy 20, oni mówią: jejku, musimy już jechać, bo zaraz sklep zamkną. Ja mówię: a czemu się tak śpieszycie? Musimy kupić te jogurty. Ja mówię: ale o co chodzi z tymi jogurtami? No i oni wtedy mówią: Jasiu musi codziennie mieć jogurt, jak nie, to wpada w panikę i w histerię. I teraz często jest tak u dzieci z zaburzeniami rozwoju, w tym z autyzmem, ale nie tylko, że jeśli dziecko, no jeśli dałoby się przysłowiowo pokroić za jakiś pokarm, bo po prostu tak potrzebuje z całego serca, w przeciwnym razie wpada w histerię czy jakieś zachowania, to to jest dla nas czerwone światło, że być może ten właśnie produkt najbardziej dziecku szkodzi. I albo oczywiście robimy badania, bo ja lubię wyzwania, jak słyszycie, i mnie denerwowało, że ja u tego Jasia tak nic nie mogłam znaleźć. Jedyne co, to powiedziałam, no jedyne co podpadające, to jest wasza przedziwna postawa, lęk nawet, co to się zdarzy, jak nie będzie tych jogurtów, czyli jakby dla mnie też była taka informacja, co tam się dzieje w domu, jak tych jogurtów nie ma. To już było takie, i mówię, jedyne co mi tutaj tak podpada, to jest temat jogurtów, ja na waszym miejscu bym po prostu wyrzuciła nabiał na miesiąc i zobaczymy. I potem nie miałam Jasia, nie przyszli już, więc zawsze wiem, że jak nie przychodzą, to już jest poprawa. I przypadkiem ich spotkałam chyba po pół roku i się pytam, jak Jasiu, już tak nie zniknęliście, w ogóle nie wiem, ja ciągle myślę, że pewnie nie pomogłam wam i nie podoba mi się to. A oni mówią, nie, bo to na jakimś placu zabaw się spotkaliśmy z dziećmi prywatnie, zupełnie przypadkiem. A mama mówi, nie, wyrzuciliśmy ten nabiał, te jogurty i zaczął mówić. <laughs>